Cześć wszystkim. Tak jak obiecywaliśmy, przyjechaliśmy do Custom Technology. Chciałem przedstawić Karola Krupę i Szymona Piękosia. Chłopaki zajmują się też budową aut wyścigowych i rajdowych. Oto ich Skoda. Za chwilę coś opowiedzą o tym. A my będziemy wyciągać naszym U F O skrzynię sekwencyjną. Karol zajmuje się też składaniem skrzyń i kłowych, i sekwencyjnych. Pokażę też seryjną, na czym to wszystko polega. A nasze chłopaki Artur i Mateusz wyciągną, postarają się w jak najszybszym czasie wyciągnąć skrzynię z U F O. Będziemy im mierzyć i będą bić rekord, czy zrobią to szybciej niż na zawodach. <laughs> Szymon, opowiedz, jaka tu jednostka. Oczywiście diesel.
Tak, diesel, diesel napędzany benzyną, jest to z gazem ziemnym.
Z gazem ziemnym.
jeden dziewięć Passata.
Yy, włożyliśmy tu silnik.
<laughs> Od Janusza.
Yy...
Lamborghini?
Stop! Koniec żartów. Yy, poważne tematy. Włożyliśmy tu silnik od Audi R S trzy, najnowszego, na aluminiowym bloku. Yy, dwa i pół litra pojemność, pięć cylindrów. Silnik jest umieszczony centralnie, czyli przed przednią osią. Yy, napęd na cztery koła. Chcielibyśmy wyciągnąć z tego silnika około siedmiuset koni. Wszystko idzie w dobrym kierunku, żeby tak właśnie było. I około ośmiuset newtonometrów. Cóż, jeżeli chodzi o silnik, to na razie, na razie tyle. Zadawaj dalsze pytania.
Karol, kto będzie tym jeździł? Pierwszy start kiedy? Kiedy jakiś film zobaczymy wreszcie w internecie? Co ta fura potrafi, bo ja już osobiście widziałem mniej więcej, jak chłopaki odpalili i tutaj próbowali bąki kręcić. Ale co, kiedy coś grubszego i kiedy pokażecie u siebie na profilu?
No jeździć będziemy obydwaj, no jest to nasz samochód, który wspólnie razem z Szymonem budowaliśmy. Od podstaw tak naprawdę, od każdej śrubki, blaszki i tak dalej. Yy, kiedy nas zobaczycie? No myślę, że około, no jak najszybciej chcemy skończyć, jakby stroić ten samochód, czyli dojść do, do tej mocy, którą planujemy. Jak uda się to zrobić, no to pojedziemy jakieś testy, na pewno jakiś klip nagramy i, i wszystkim pokażemy.
Czy dużo odbiega to auto od Lancerów, którym jeździliście?
No tak, jest to zupełnie inny samochód, yy, przede wszystkim zawieszeniowo, napędowo, no zupełnie inna epoka samochodu, no, działa to na pewno dużo lepiej od Lancera.
Chłopaki, opowiedzcie jeszcze, jakie tu jest zawieszenie, czy to jest wasza wizja, czy skopiowaliście to z innego auta?
Wizja, wizja jest nasza, ale częściowo y, wzorowane był, y, zawieszenie było wzorowane ze Skody S dwa tysiące, y, ale belki są naszej produkcji. Y, tak samo wahacze, nie są to oryginalne wahacze od S dwa tysiące, ale punkty mocowania są zachowane.
Karol, silnik, dlaczego jest tak cofnięty do środka? Opowiedz jeszcze, bo to duża kwestia, tak jak widzicie, nie jest centralnie w każdym samochodzie silnik zaraz tutaj przy belce, tylko popatrzcie, jaka jest duża odległość.
No tutaj głównie chodziło nam o rozłożenie masy, żeby jakby jak największa masa przeszła na, na środek samochodu, czyli pomiędzy osiami. Tutaj wychodzi w granicach pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu procent masy na, na tył czterdzieści pięć procent, także to jest bardzo dobry wynik, uważam.
Procent.
No i poprawia to na pewno znacznie prowadzenie samochodu i zwinność tego auta.
Pierwszą imprezę, którą planujecie, gdzie będzie? W której chcecie wystartować?
Znaczy na pewno to będzie przed Załużem. No, tak, e, oficjalnie chcielibyśmy wystartować, wiadomo, na wyścigu e, w Załużu, ale chcielibyśmy przed Załużem sprawdzić ten samochód w boju. E, nie wiem, czy nie pojedziemy na jakieś, e, na jakąś rundę Mistrzostw Europy albo Puchar Europy. E, zobaczymy, co jest w kalendarzu bezpośrednio przed Załużem i czy zdążymy z aerodynamiką tego samochodu, czy nie pokrzyżuje nam to trochę planów, bo aerodynamikę będziemy robić dopiero w kwietniu, a wtedy już sezon wyścigowy w Europie już idzie pełną parą. No zobaczymy, zobaczymy, popatrzymy na kalendarz, w przeciągu dwóch tygodni będziemy wszystko wiedzieć.
No to trzymamy kciuki i co? Widzimy się na trasach.
Dokładnie.
Chciał poluzować. Yy...
Jak się wyciągało?
Wyciągało się bardzo elegancko, jak zwykle, klasycznie zresztą z Hondy, trzydzieści dwadzieścia pięć minut, wyciągnięte. Czas, Karol.
Zawsze jakieś głupie hasło mi zapoda. Jak się wyciągało? Jak się jechało z Marcinem? Ja, ja mówię, beznadziejnie nie polecam.
Ja coś czuję, ty jesteś, wiesz.
A to nie poszło do filmu.
No właśnie, dlaczego nie? A pistolet z y, Migomatu?
Zapomnij.
No, czego?
Dlaczego nie poszło?
Artur z Mateuszem wyciągnęli skrzynię z U F A. Zajęło im to dwadzieścia pięć minut, także w miarę się postarali. No i Karol Wam pokaże od A do Z, jak rozbiera i wytłumaczy system działania. Zaczynamy od najgrubszej skrzyni, gruby kaliber, że tak powiem, czyli skrzynia sekwencyjna z mega auta. E, jeden z najdroższych elementów samochodu, który daje mega frajdę. Mamy lewarek, który ciągnie, ciągnąc do siebie biegi dajemy w górę od jeden do sześciu, a zbijamy w dół. Oczywiście robimy to bez sprzęgła. No i pokaż, Karol, na jakiej zasadzie to działa i wytłumacz.
No tak. Przystąpimy do rozebrania skrzyni, zaraz wytłumaczę, jak to wszystko funkcjonuje.
Mamy wyciągnięty wkład z mojej skrzyni. Jest to skrzynia marki słowackiej. Karol ją składa, serwisuje, no i też oczywiście sprzedaje. Jestem zadowolony z niej. Karol, opowiedz, na jakiej zasadzie działa sekwencyjna skrzynia biegów, jak te biegi tak fajnie się przepinają i dlaczego taką frajdę dają.
Mo- może, może zacznijmy od tego, że skrzynia sekwencyjna nie jest stosowana seryjnie w samochodach. Jest to, że tak powiem, cała obudowa, cały wkład, wszystko przeznaczone tylko i wyłącznie stricte do motorsportu. Może wytłumaczę tak pokrótce, jak to działa. Jest to podobna zasada jak w skrzyni kłowej, czyli yy, tryby są podobnie skonstruowane, mechanizm, różni się ona mechanizmem wybierania biegów. Yy, Natomiast jeżeli chodzi o kły, to jest praktycznie to samo co w skrzyni kłowej. Yy, Działa to, można powiedzieć, tak jak w motocyklu, czyli tak jak już wcześniej Marcin powiedział, kiedy lewarek pociągnie jakby do siebie, zmienia się bieg w górę, a można tutaj zobaczyć od wewnątrz, jakbyś mógł przybliżyć.
Jak to działa? Proszę zobaczyć. Tutaj, nie wiem czy widać to będzie na kamerze, jest tak zwany bębenek, który ma wyfrezowane odpowiednie kształty i prowadzenia. Są widełki, które przesuwają przesuwki. I w momencie, kiedy przekręcamy bębenek, zapina nam bieg. I to wszystko. Jest w tym momencie pierwszy bieg, teraz jest drugi, teraz jest trójka, czwórka, piątka i szóstka. I to wszystko. To jest naprawdę bardzo yy, prosto skonstruowane. Yy, zasada ta jest znana naprawdę od wielu lat. No do motorsportu jest to najlepsze rozwiązanie, ponieważ biegi można zmieniać około czterdzieści do pięćdziesięciu milisekund, w zależności od y, ustawienia y, odcięcia zapłonu. Teraz chciałem Wam pokazać, jak y, wygląda mechanizm różnicowy o ograniczonym tarciu. To jest tak zwana szpera. Y, zaraz ją wyciągniemy z zabudowy i również pokrótce pokażę, jak to działa.
Nic na siłę, wszystko młotkiem.
A więc tak. Zasada działania szpery yy, polega na tym, że podczas przyspieszania yy, spina nam oba koła, tak aby koło, które jakby ma lżej, nie traciło przyczepności. A spowodowane to jest tym, że to jest tak zwany sworzeń, który rozpiera mm, rampy i rampy mają za zadanie yy, dociskać płytki, które są połączone bezpośrednio z półosią. I to jest tak pokrótce i to daje nam yy, to, że po prostu koła obydwa ciągną jakby z tą samą siłą.
A także to daje taki efektywny dźwięk, jak rajdówka rusza i słyszycie takie szczelanie, to właśnie to, ta szpera daje taki dźwięk.
Tak, tak, tak. Szpera lubi właśnie strzelać, jeżeli strzela, to znaczy, że no, że działa.
To nie, że komuś coś się urywa lub się zepsuło, tak jak nieraz na powiem, po, <clears throat> opowiadają na rajdzie, przy pana coś tam panu się urywa, tylko to właśnie to urządzenie tak działa.
Tak jest. Dokładnie.
Yy, może wytłumaczymy też, dlaczego, jak widać, yy, zęby w skrzyni sekwencyjnej są proste. Jest to z prostego powodu. Przede wszystkim yy, jest mniejsza strata na napędzie, yy, czyli samochód po prostu lepiej przyspiesza na takiej skrzyni. Są mniejsze opory yy, niż na zębach skośnych. Yy, to jest jakby podstawowa, podstawowy element. No i też jest dużo łatwiej dla producentów takich skrzyni wykonać takie zęby i jest to po prostu wytrzymalsze w sporcie. Bardzo dużą zaletą skrzyń sekwencyjnych jest to, że można je bardzo szybko zdemontować, porozbierać tak naprawdę do części pierwszych i z powrotem poskładać. To jest naprawdę bardzo ważne w motorsporcie, gdyż bardzo często jest tak, że na zawodach daną rzecz, która się zepsuje, trzeba naprawić jak najszybciej, żeby móc dokończyć zmagania.
Ryszard to napędza.
Wiobaśka!
Mam dwójkę!
Jaki okres serwisowania takiej skrzyni, czyli seryjna, kłowa i sekwencyjna? Czym się różni od serwisowania, smarowanie, olej, jaki olej trzeba stosować?
Smarowanie, wymienia.
Jeżeli chodzi o seryjną skrzynię, jeżeli stosujemy ją do normalnej jazdy, no to tak jak wiemy, no skrzynie robią po sto, po dwieście, po trzysta tysięcy kilometrów i teoretycznie nic się z nimi nie dzieje. Natomiast jeżeli zaczniemy ją używać w sporcie, czyli zaczniemy zmieniać ekstremalnie szybko biegi i tak dalej, moc, będzie większa si- moc silnika, no taka skrzynia bardzo mocno traci wytrzymałość swoją i, i trzeba tak naprawdę ją robić co pięćdziesiąt, co sto kilometrów, wymieniać synchronizatory i tak dalej.
Ekstremalnie.
W momencie, kiedy zastosujemy skrzynię kłową, sytuacja się bardzo odmienia. Tak jak widzicie tutaj, system wybierania biegów zostaje taki sam jak w skrzyni seryjnej, czyli w systemie H. Natomiast można...
Czyli tak jak mamy w normalnym aucie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tylko te biegi można zmieniać bez sprzęgła, czy w górę, czy w dół.
Tak, tak. No, no, no dokładnie, nie trzeba, nie trzeba używać sprzęgła, trzeba delikatnie odjąć gaz i, i można zmieniać bieg. I wtedy, kiedy jest skrzynia kłowa, no robi dużo więcej kilometrów niż skrzynia seryjna tak naprawdę.
Nie ma tych zgrzytów, czy tak jak miałem wcześniej.
Tak.
A jeśli chodzi o przyspieszenie, przełożenie?
Najważ- najważniejsze jest też to, że mamy dużo lepiej zastopniowane biegi, co jest bardzo ważne przede wszystkim w autach wolnossących.
Tak jak wcześniej wspominałem, jest, są proste zęby, nieskośne, gdzie mamy mniejszą stratę na napędach. To jest też bardzo ważny element.
Karol, najważniejsze, opowiedz, jak to cenowo wygląda.
No cenowo,
Jak od ciebie oczywiście, nie?
Jak od ciebie, nie dla nas, tylko normalnie jak sprzedajesz.
cenowo, cenowo skrzynia seryjna to jest akurat skrzynia z Clio. Bo seryjną skrzynię można kupić w granicach osiemset do tysiąca złotych. Skrzynia kłowa to już jest siedemnaście osiemnaście tysięcy złotych, a skrzynia sekwencyjna to jest trzydzieści pięć czterdzieści tysięcy złotych. Także rozbieżność jest bardzo duża. Natomiast no, nie ma się co oszukiwać. Skrzynia sekwencyjna jest po prostu najlepszym rozwiązaniem do sportu, gdyż zmiana biegu trwa o wiele krócej nawet niż na skrzyni kłowej. Już nie ma co porównywać do skrzyni seryjnej. I można żonglować jak się chce, jeżeli chodzi o przełożenia biegów.
Jak często trzeba zmieniać olej i rozbierać skrzynię, czy sekwencyjną, czy kłową? No bo wiadomo, seryjną, tak jak mówiłeś, tam co pięćdziesiąt sto tysięcy można zajrzeć, jeżeli jest y, używana tam w sporcie, a jak y, pozostałe skrzynie?
Jeżeli chodzi o seryjną skrzynię, no to jeżeli jest używana w sporcie i mamy przede wszystkim mechanizm różnicowy o ograniczonym tarciu, czyli szperę, no to trzeba dość często ten olej zmieniać, ponieważ generują duże opiłki w, w oleju i w skrzyni biegów. Producenci zalecają co pięćdziesiąt kilometrów O S-owych bądź co zawodów.
Wracając do projektu naszej Hondy, Karol, chciałbym, abyś zamontował nam skrzynię kłową. Będzie to sześciobiegowa, prawda?
Tak, tak, tak.
Jak możesz, to jeszcze wytłumacz, co potrzeba, aby do seryjnej obudowy weszła ta, ten cały zestaw kłowej skrzyni.
Jeżeli chodzi o nowe elementy, to nowe zastosowany będzie jakby cały wkład, czyli tak zwana choinka. Tak, to co tutaj widzimy, wałek sprzęgłowy, wałek atakujący, wszystkie biegi, przesuwki, prowadniki i tak dalej. Będzie, będzie włożony nowy dyfer, czyli będzie dyfer ze, ze szperą. Potrzebuję do tego seryjną skrzynię z Hondy. Resztę rzeczy, które jakby, których nie będę potrzebował, tobie oddam. Dla mnie będą potrzebne mechanizmy wybierania biegów, obudowa i yy, widełki do skrzyni.
No i chciałbym, abyś do U F A przejrzał jeszcze cały środek. No wiadomo, zastosował nowy olej, łożyska. No i zamontował to do auta. Jak już auto jest u Ciebie, to
No, z tym, z tym myślę, że nie będzie problemu, także tu już, wstęp, no, już wstępnie widzę, że, że, że jest wszystko ok.
poustawiał cut-offa i...
Yy, wszystko umyjemy, yy, założymy nowe łożyska i, i będzie śmigać.
Także polecamy Custom Technology. Skrzynie są naprawdę ok. Polecam Marcin Bilus. I widzimy się w następnym odcinku specjalnym.